Są takie przypadki, jeżeli zabezpieczymy naszego psa, czy to obrożą, czy kropelkami, czy w inny sposób, to może się okazać, że taki kleszcz w psa się nie wkleszczy, natomiast jeżeli pies przychodzi do domu, bardzo często się otrzepuje. I taki kleszcz może z psa spaść, no i wtedy będzie szukał innego żywiciela, tak? No jeżeli to będzie nasze dziecko, które się bawi na podłodze koło psa, to może stać się ono żywicielem dla takiego kleszcza. Kleszcz, który rozpoczął żerowanie, to jest kleszcz, w którego organizmie następują bardzo takie mocne zmiany. Przebudowuje się zupełnie układ pokarmowy. U samicy następuje gwałtowne dojrzewanie układu rozrodczego. I jeżeli przerwiemy mu żerowanie, to on bardzo, bardzo będzie chciał to żerowanie dokończyć. Czyli na przykład, jeżeli takiego kleszcza usuniemy i on przeżyje to usuwanie, to może się rzucić niejako na nas, czy na nasze dziecko, czy na kogoś innego. Dlatego należy go bardzo szybko unieszkodliwić. Natomiast jeżeli mamy na myśli naturalnie, że kleszcz <clears throat> zrezygnuje z posiłku w postaci psa i będzie chciał przejść na człowieka, to szanse są na to raczej niewielkie, dlatego że zwierzę generalnie bardziej smakuje kleszczowi niż człowiek. Pełny cykl życiowy kleszcza trwa od 2 do 3 lat. Z tymi wszystkimi przemianami, tak? Od jajka przez larwę, nimfę do osobnika dorosłego. W naturze kleszcze tak, no mają ten moment, kiedy żerują na żywicielu i wtedy są na tym żywicielu. Potem nasycone pożywieniem odpadają, zagrzebują się w ściółkę, wchodzą pod korę drzew, ale zwykle takich zwalonych pni, dlatego siedzenie na pniach na przykład jest uważane za najbardziej niebezpieczną aktywność, jaką możemy uprawiać w lesie. Tak? Siedzenie sobie, jedzenie kanapki podczas spaceru na takiej zwalonej kłodzie generuje największe ryzyko złapania kleszcza. Ewentualnie wchodzą gdzieś w ściółkę. Chodzi o to, że linienie jest procesem bardzo takim delikatnym, newralgicznym i wysuszenie zagrozi życiu kleszcza, dlatego on zapewnia sobie dużą wilgotność. Nie zagrzebuje się, nie wiem, pół metra w ziemi, ale wchodzi między liście na przykład a warstwę gleby. Kleszcz psi, czyli Rhipicephalus sanguineus, najbliżej Polski został zaobserwowany w Niemczech północno-wschodnich. Natomiast <clears throat> do Polski jako takiej bywa zawlekany, natomiast nie jest naszym gatunkiem rodzimym, w przeciwieństwie do kleszcza pospolitego, jeżowego czy łąkowego. Dlatego możemy go spotkać przede wszystkim przy zachodniej granicy, ale nie stanowi on zbyt dużego zagrożenia, bo najchętniej jednak żeruje na psach. Może przenosić różnego rodzaju gorączki powodowane riketsjami. Może być odpowiedzialny również za paraliż kleszczowy, ale mówię, to są przypadki sporadyczne, także nie stanowi takiego dużego zagrożenia. Kleszcz psi jest brązowy. Te kleszcze pospolite są czarne i mają dosyć delikatne kończyny. Natomiast kleszcz psi jest taki bardziej w sobie. Te odnóża są troszeczkę grubsze, są intensywnie brązowe i sam kleszcz jest również brązowy i tutaj przede wszystkim taka różnica jest. Jeśli chodzi o prawdopodobieństwo złapania kleszcza w lesie, to najbardziej niebezpieczne są miejsca, gdzie w środowisku się coś zmienia, tak jak na przykład granica lasu i łąki i brzegi ścieżek. Większość zwierząt porusza się ścieżkami, te ścieżki odpowiednio pachną i przyciągają sobą ten zapach zwierzyny, przyciąga kleszcze i one tam czekają, czyhają na tych brzegach ścieżek. Także lepiej jest dla nas pochodzić i poszukać grzybów na przykład, chodząc sobie luźno gdzieś bez konkretnych ścieżek po lesie, niż iść taką zwierzęcą alejką.